Dzień dobry. Przedmiot Wspomaganie procesów projektowania i rozwoju produktu poddostawcy podzespołów, produkcja masowa pozwoli na bliższe zapoznanie się ze specyfiką tego typu procesów w warunkach przemysłowych. Przedmiot skupi się na automatyzacji zadań projektowych, które w wyniku zastosowanej skali pozwalają na usprawnienie tych procesów. Celem przedmiotu będzie zapoznanie się z rzeczywistym, przemysłowym procesem projektowym w oparciu o produkt, jakim jest fotel samochodowy projektowany i produkowany w firmie Faurecia. Przedstawione będą również zagadnienia związane z modelowaniem wiedzy, w tym także wiedzy projektowej, która pozwala na automatyzację wybranych elementów procesu projektowego. Przedmiot będzie się składał z czterech modułów. Pierwszy z nich, a zarazem największy, skupi się na procesie projektowym fotela samochodowego, który realizowany jest w firmie Faurecia. Skupimy się głównie na etapie walidacji projektowanego produktu. Pozostałe moduły skupią się na elementach technicznych, które będą wykorzystywane w trakcie realizowanego na zajęciach projektu. Poznamy podstawy systemu Altair HyperWorks. Jest to kompletne narzędzie do pre- i postprocesingu analiz M E S. Następnie zapoznamy się z podstawami solwera L S Dyna oraz nauczymy się podstaw Knowledge Based Engineering przy wykorzystaniu języka Tcl. Przedmiot składa się z trzydziestu godzin wykładu i trzydziestu godzin ćwiczeń. Fotel samochodowy stanowi podstawowe wyposażenie pojazdów. Odpowiada on nie tylko za komfort podróżujących, ale także ich bezpieczeństwo w trakcie ewentualnej kolizji. Proces projektowy tego produktu składa się z wielu etapów. Jednym z jego części jest walidacja, na której skupiona będzie znaczna część tego przedmiotu. Walidacja produktu może zostać wykonana za pomocą rzeczywistego testu w warunkach laboratoryjnych lub za pomocą symulacji komputerowej przy wykorzystaniu metody elementów skończonych. Analizy M E S są wykorzystywane do sprawdzenia projektowanej konstrukcji. Mogą one dotyczyć całych struktur, jak i pojedynczych jej modułów lub elementów. W ramach procesu projektowego wykonywane są różnego rodzaju symulacje. Część z nich wynika z norm prawnych, a część z nich stanowi know-how firmy. Przedstawione zostanie, jak istotne jest odpowiednie zamodelowanie poszczególnych elementów i węzłów konstrukcyjnych oraz jakie korzyści może dać automatyzacja tego typu zadań. Drugi moduł przedmiotu skupi się na komercyjnym oprogramowaniu Altair HyperWorks. Jest to jedno z najbardziej rozbudowanych i kompleksowych narzędzi do pracy z modelami M E S. Zostanie przedstawione zarówno narzędzie do przygotowania modelu M E S, tak zwany pre-processing, jak i narzędzie do analizy wyników symulacji tych modeli, tak zwany post-processing. Przedmiot pozwoli na zapoznanie się z podstawami interfejsu użytkownika, podstawowymi funkcjami i narzędziami tego oprogramowania, a także z A P I tego systemu, który jest kluczowym elementem automatyzacji.
Trzeci moduł skupi się na solwerze L S Dyna. Jest to pakiet oprogramowania do analizy zjawisk za pomocą metody elementów skończonych. Solwer ten jest powszechnie wykorzystywany w przemyśle samochodowym. Przedstawiony zostanie format zapisu danych oraz podstawowe keywordy używane do budowy modeli M E S. W ostatnim etapie przedstawiony zostanie język programowania Tcl. W oparciu o ten język funkcjonuje A P I oprogramowania HyperWorks. Przedstawiona zostanie składnia tego języka, wykorzystanie zmiennych, instrukcji warunkowych, a także podstawowych funkcji. W dalszej części zaprezentowane zostaną techniki programowania obiektowego przy wykorzystaniu tego języka oraz metody zapisu wiedzy inżynierskiej. Podsumowując, przedmiot pozwoli na zapoznanie się z rzeczywistym procesem projektowym realizowanym w jednym z największych producentów wyposażenia na rynek samochodowy. Zaprezentowane zostaną możliwości i korzyści płynące z automatyzacji procesów projektowych, a także praktyczne metody tworzenia narzędzi automatyzujących. Dziękuję i zapraszam na przedmiot.